No weź sobie jednego. Przestań, matka wszystko wywącha. To jej powiedz, że ma nie wchodzić ci w przestrzeń. Moja matka nie zna określeń. Prywatność, własność, przestrzeń. Ciebie też będzie wąchać.
Tylko ćmiki proszę do kosza wyrzucać, bo później te petuwy po klatkach zbieram.
A pani to kto jest?
Ja to tylko sprzątam, Tereska Terenia. Pani.
My nie jesteśmy z tego osiedla nawet i mamy osiemnaście lat.
A mnie to mało interesuje, kto skąd jest. Dowodu nie sprawdzam, ale porządek musi być.
My jesteśmy już dorosłe.
No, widać, widać, po facjacie bym wam ze trzydzieści dała, ale ćmiki robią swoje.
Pani to wygląda na pięćdziesiąt.
Dobrze się trzymam, ćmików nie kopcę, to nie widać, że mi siedemdziesiąt stuknęło. Lecę, bo mi woda we wiaderku stygnie. Mało płynu dają, to muszę na ciepło objechać klatki.
Do widzenia. Dobrze, że nas nie zna. Widać, że nie ogarnia. Ty weź się tak nie zaciągaj, bo faktycznie staro wyglądasz.
Siostra Brianusza, przestraszony cielaczek i biała, młoda gniewna. Pod dwunastką mieszkają, światło o dwudziestej trzeciej gaszą. Mózg trzeba ćwiczyć.